Serwus muzykanci, mam dzisiaj dla Was coś wyjątkowego do pokazania. Jest to taki akordeon, jest to E.Soprani model dwa tysiące dwadzieścia jeden D z serii Circus Line, czyli lekki siedemdziesięciodwubasowy akordeon, trzychórowy. Zobaczymy, jak brzmi, jak gra i czy to faktycznie dobry wybór dla uczniów, dla początkujących albo dla podróżujących, tak? Bo, bo teraz jest taki właśnie myk na zabieranie ze sobą akordeonów w podróże, na przykład służbowe do hoteli, albo dla osób, którzy chcą mieć porządny akordeon bez dźwigania dziesięciu kilogramów. Zacznijmy od tego w ogóle, co to jest za instrument. Tak, bardzo ładnie wygląda, się świeci. E.Soprani to marka należąca do Pasco Italia, czyli firmy z Castelfidardo, czyli włoskiej stolicy akordeonu. Seria Circus Line to linia, która ma łączyć włoski projekt i kontrolę jakości z produkcją w Chinach. Dzięki czemu ten instrument kosztuje mniej, ale wciąż wygląda i, i powiem szczerze, że po kilku dniach testu to rozwiązanie ma sens, tak? Bo dla wielu osób, które zaczynają lub wracają po latach przerwy do gry na akordeonie, różnica w cenie jest ogromna, a różnica w brzmieniu wcale nie taka duża. Model dwa tysiące dwudziesty pierwszy ma trzydzieści cztery klawisze. Tak. Na górze zaczyna się od dźwięku G, na dole kończy się na dźwięku E, więc jest idealny do nauki, do utworów, które sobie chcesz biesiadować, grać dla siebie, dla rodziny. Naprawdę to Ci w zupełności wystarczy. Całość waży około siedem i pół kilo, więc jest naprawdę lekki. Można zabrać go na lekcję, można zabrać go do znajomych, można go zabrać na wesele, można go zabrać do hotelu, tak jak coraz więcej kursantów szkoły akordeonu zabiera w delegacji akordeony ze sobą, bo jest fajny, jest torba do niego, na działkę, gdziekolwiek, tak? W zestawie są pasy. Bas, pasy są też bardzo ciekawe. Jeszcze takiego rozwiązania nie znalazłem. To jest jakiś taki fajny klips, tak? Z rzepem. Na razie wstępnie. Pamiętaj, że lewy musi być krótszy. A na dole jest też taka fajna, tak wygląda właśnie regulacja. Także jest mega łatwo sobie ustawić prawidłowo akordeon, bo wiesz, że akordeon nie, nie że zakładasz pasy i sobie grasz, tylko on musi jakoś tutaj być, tak? Coś tutaj musi pod brodą być, musi gdzieś coś opierać o coś. W prawej ręce mamy trzy chóry, L plus M plus M i aż siedem rejestrów albo registrów, nie wiem jak mówisz, prawdopodobnie prawidłową wersją są regestry. I zobaczcie, jak to brzmi.
Tak? Kolejny chór. Tak, i w pełnym tutaj rejestrze. Czyli tutaj mamy pojedyncze, pojedyncze, tutaj są te dwa złączone, tak, ale wciąż jest suchy strój. Suchy strój używamy na przykład do tang, tak, i tak dalej, i tak dalej. Tak, czy na przykład jakieś inne tango. Mamy też tremolo, tak, czyli dwa chóry M rozstrojone. Jeden nastrojony jest czysto wedle kamertonu, tak, a jeden jest odstrojony kilka centów, żeby właśnie spowodować to drżenie dźwięku, falę dźwięku i właśnie pojawia się tremolo, tak? I wtedy to możesz używać sobie na przykład do, do walczyków, tak? Tak, czyli mamy i takie tangowe brzmienie, nawet można powiedzieć, że y, rockowe też, tak? Tak? Znasz ten utwór? Czyli i można sobie zagrać na rockowo, możesz sobie zagrać tango, możesz sobie zagrać pięknego właśnie walca. Te dwa ostatnie chóry to są takie same jak te na górze, tak? Tylko że jak na przykład grasz tutaj w tym miejscu, żeby ci tutaj było łatwiej zmieniać. No i tutaj masz taki, można powiedzieć, master, czyli te wszystkie chóry razem wzięte, tak? I już na przykład można jakiegoś fajnego oberka sobie zagrać.
Tak, albo jakiegoś innego. Tak? Tak, z lewej strony mamy do dyspozycji basy. W basach mamy siedemdziesiąt dwa guziki, czyli mamy ten dodatkowy rząd guzików, akordów zmniejszonych, których na przykład nie ma w osiemdziesiątce, tak? osiemdziesiątka ma tutaj więcej i tutaj na dole, ale nie ma tutaj tego rzędu. Na tym jednym rejestrze dość cicho brzmi, tak? Ale włączając już tutaj, uruchamiamy, tu dystrybutor podaje cztery chóry, że są, tak? Tak? Zobaczmy jeszcze, jak reaguje na, na zmianę nacisku, siły miecha, tak? Czyli to od takiego cichutkiego jakiegoś na przykład. Także dość poprawnie reaguje też na zmianę dynamiki. Troszeczkę mi się wydaje, że tutaj prawa ręka mogła być delikatnie głośniejsza w porównaniu do lewej przy tych wszystkich chórach włączony. Klawiatura jest fajna, jest sprężysta, lekko stawia opór. Także dzięki temu dobrze się czuje dynamikę, nawet przy szybszych przebiegach. Czyli strojenie standard, tutaj jest tremolo, delikatne falowanie, tak jak właśnie mówiłem, do tych walców francuskich, takich można już sobie pograć fajnie. Także to jest takie typowe falowanie dla akordeonów z tej półki cenowej. W praktyce bardzo przyjemne, ani za mocne, ani zbyt suche.
Plusy i minusy. Co mi się tutaj podoba? No oczywiście ta waga siedem i pół kilo. Pasy są dość nietypowe, pierwszy raz takie widziałem, ale bardzo są wygodne. Jest tutaj pianką podszyte, nie jest, nie jest jakaś tutaj sztuczna szkur-, skóra. Tutaj w pasku basowym, co jest mega ważne, też jest materiał, tak? Czyli ręka zawsze jak grasz się lekko poci i później ciężko jest skakać po basach i trafiać, a tutaj jest zupełnie, zupełnie to troszeczkę wyeliminowane, tak? Czyli bardzo fajnie można sobie skakać, ręka ci się tutaj spoci, ale szybko można prze, prze, przeskoczyć sobie, tak? Z basu na jakiś inny bas. No jest tutaj siedem rejestrów, w basach są dwa. Porządne wykonanie, widać, że jest dobra jakość, nie widać tutaj żadnej tandety. No i stosunek ceny. Dystrybutor na swojej stronie podaje za ten model sześć tysięcy dziewięćset brutto na dzień dzisiejszy. Także za trzychórowy akordeon o stroju L M M to naprawdę rozsądne. Za nowy, tak? Jeszcze do tego jest, pamiętaj, futerał dostajesz. Co można by poprawić? No nie jest to w pełni włoska produkcja, jest to włoski projekt i kontrola jakości. Strojenie to poziom student, a nie koncertowy, no ale w tej cenie to uczciwe i mi się zdaje, że takie sprawdzone rozwiązanie. Także podsumowując, E.Soprani model dwa tysiące dwudziesty jeden D serii Circus Line to porządny, lekki akordeon trzychórowy L M M z siedmioma rejestrami po prawej stronie i dwóch w basie, zaprojektowany we Włoszech, produkowany w Chinach, kontrolowany w Castelfidardo. Dla uczniów, dla amatorów, dla mobilnych muzyków to instrument, który naprawdę warto wziąć do ręki i posłuchać na żywo. A jeśli po tym filmie chcesz zobaczyć, jak z takiego akordeonu wycisnąć więcej, zapraszam do Szkoły Akordeonu, gdzie pokazałem tam na kilkunastu lekcjach, na filmach, jak wykorzystać i jak uczymy się na akordeonie grać od podstaw.